Różne są rodzaje łez. Są takie, które wylewa się z bezsilności, ze smutku straty, z poczucia niesprawiedliwości. Są też łzy złości i gniewu, wreszcie żalu i skruchy, ale i łzy radości, jakie najczęściej zraszają glebę mojego serca. Jaki owoc przynoszą? Jakie są wasze łzy, jerozolimskie niewiasty? Słyszycie od Jezusa, że macie płakać nie nad Nim, ale raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Nawet w takiej chwili nasz Pan nie myśli o sobie. Widząc zbolałe serca, chce On uzdrowić wasz ból. Pragnie oczyścić wasze łzy z pyłu krzyżowej drogi, który deformuje kształt Jego krzyża. Płaczcie nad sobą, płaczcie nad tym, że ofiara Jego życia jest tak często bezowocna. Mówisz, Jezu, że nie wolno nam, Twoim uczniom, tam, gdzie spotykamy na drodze naszego życia jakiś wymiar krzyża, tracić nadziei. Nie wolno nam pogrążyć się w rozpaczy. Przypominasz, że nasze życie nie wyczerpuje się w radościach i smutkach doczesności. Dlatego potrzeba spojrzenia nadziei, oczyszczonego łzami skruchy nad swoim grzechem i słabością. Spojrzenia, które sięga poza granice bólu i śmierci. Tylko w tej perspektywie mogę odkrywać prawdziwy sens cierpienia, które staje się darem, ofiarą miłości. Ta prawda rodzi łzy wdzięczności, łzy nadziei i radości. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że nie pozostawiasz mnie w moim smutku i bólu, ale próbujesz pokazać mi jego sens.